Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach. Tym razem kontynuacja, silnik 1.2 Mitsubishi mivec, 80 koni, silnik z rodziny o kodzie 3A9, oferowany głównie w Mitsubishi Space Starze drugiej generacji, 3 cylindry, 12 zaworów, wtrysk wielopunktowy, rozrząd na łańcuchu, trochę ponad 3 litry oleju, 5W30, wymiana co 20 tysięcy lub co roku. Co do instalacji gazowej, to nie jest raczej ona polecana, głównie ze względu na zawory i na głowice. Sam silnik zaletami na pewno jest, tak jak w przypadku poprzednika, rozrząd na łańcuchu, dosyć małe spalanie, mała awaryjność, sam silnik jest dosyć trwały. Co do wad, narzekają użytkownicy na moc, elastyczność tego silnika. Trzy cylindry, wiadomo, też pracują specyficznie. Co do spalania, to średnie spalanie 5-6 litrów, dosyć małe, także tutaj jest to dosyć ciekawy silnik w tym modelu. Sam silnik wyposażony w zmienne fazy rozrządu, tak jak wszystkie jednostki z rodziny mivec, wykonane z lekkich stopów aluminium. To wszystko ma zapewnić małe spalanie, małą awaryjność. Rozrząd na łańcuchu też powoduje to, że bezobsługowość tego silnika jest znacząca. Także to by było na tyle odnośnie silnika 1.2 mivec Mitsubishi, 80-konny silnik. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia następnego odcinka. Pozdrawiam.